Tajemnice naszych snów. Prośba do naszych bliskich zmarłych. Cisza nocy to most pomiędzy światami, gdzie twój umysł łączy się z intuicją, a głosy tych, którzy odeszli, wciąż szepczą. Masz problem, który nie daje ci spać. Zamiast się miotać, zaproś rozwiązanie. Zanim pogrążysz się we śnie, weź głęboki oddech. Zamknij oczy. Wyobraź sobie swoje zmartwienie jako ciemny supeł. A teraz poproś o wsparcie. Szepnij do swojej intuicji, do ukochanej duszy, która czuwa. Pomożesz mi. Pokażesz drogę. Powierz im ten supeł. I pozwól, by sen go rozplątał. Nie oczekuj natychmiastowej odpowiedzi. Czekaj na znak, na symbol we śnie, na nagłą myśl o poranku, na uczucie, które pojawia się znienacka. To nie jest magia. To głęboka wiara, że nie jesteś sam. Że twoja wewnętrzna mądrość i więź z tymi, którzy kochają cię poza czasem, mogą wszystko rozwiązać. Zaufaj. Zapytaj tej nocy. A gdy się obudzisz, bądź czujny. Odpowiedź nadejdzie. Wystarczy, że jej nie przegapisz. Ten film powstał na cześć mojej kochanej babci, ponieważ w przeszłości często, po jej śmierci pytałam ją o rozwiązanie mojego problemu. I uzyskiwałam odpowiedź, z reguły w formie umówionego znaku. Zapraszam Cię do obserwacji mojego kanału. Zobacz moje produkty na mojej stronie internetowej.